No i patrzcie, patrzcie, gdzie jesteśmy. I znowu w gaju, znowu odbiór, znowu te pozytywne emocje. To jest najfajniejsze z prowadzenia tego kanału na YouTubie, że co chwilę dostaję zaproszenie na odbiór samochodu. Ale dzisiaj mam wyjątkowych gości. Dzisiaj do nas z Warszawy aż przyjechał Waldek i Mateusz. Przywitajcie się z widzami.
Cześć, witam was wszystkich.
Co tam szukacie u mnie w bagażniku?
Swoje rzeczy, spokojnie, nic ci nie zabieram, nie przejmuj się.
<laughs> Aha. <laughs> Dobra, dobra. Także za chwilę zobaczymy auto po raz pierwszy, znaczy ja po raz drugi, Waldek po raz pierwszy. No i co? Zapraszam do oglądania. Zobaczymy, jak to z tyłu wygląda. Jak już tak wszystkim się udało równo zaparkować z przodu, no to patrzmy. E-Soul najkrótszy, Niro po środku, EV6 najdłuższe. Wchodzimy na salon, na salony.
Dobra,
Waldek przodem, proszę, proszę.
chyba go widzę. Nie, to nie.
Zapraszam. Patrzcie tam, widzę, widzę, stoi. Ale jaja. Kurczę, aha, no to tak. Tutaj normalnie rozdwojenie jaźni. Cześć Łukaszu, witam. Patrzcie, a tu następny. Nawet w tym samym kolorze. A tam jeszcze EV6. A tam jeszcze e-Soul. No pomału. Więcej elektryków jak spalinówek. No i dobrze. Tak powinno być w każdym salonie. No i patrzcie, jak wam się ten kolor podoba, bo mi to jest tak, że zawsze mi się podoba to, czego nie mam, więc teraz mi się lepiej podoba ten. <laughs> A jak nie miałem, to mi się lepiej podobał ten grafitowy, którym jeżdżę.
Czy wolisz ten drugi?
Tutaj jak zwykle przed samym odbiorem ładowanie. Tak to powinno być. Auto ma być naładowane do połowy i tak sobie może stać, a jak mamy odbiór, no to fajnie, że się podładowało prawie do pełna, a resztę zrobimy u mnie. Jedziemy na kawę do Skawiny. I patrzcie, że jest zima za oknem, no to Waldek od razu tutaj w salonie podmienił opony 215, 55, 17 zimówki. Także będzie dzisiaj zimowa jazda. A przy okazji pokażę Wam, jak sprawdzić, czy auto może ciągnąć przyczepkę. Tutaj mamy 2230 to jest DMC, a 2530 to jest DMC plus przyczepka, czyli i widać z tego, że 300 kg przyczepkę można tym samochodem pociągnąć. No i tak sprawdzamy, sprawdzamy, czy zamontowali silnik, no i coś tam zamontowali. Ale z ciekawostek, jak już tu jesteśmy pod maską, to jeszcze pokażę, jak się czasem zablokuje kabel w porcie, czy jakaś ładowarka głupia nie chce puścić kabla, no to tutaj mamy, pociągamy to tak mocno do góry i mamy awaryjne na linkę odpuszczanie kabla. Bardzo fajna funkcja, powinna być w każdym aucie.
A nie jest. No i patrzcie, gdzie mamy RODO? W ręce.
Ty, ale poczekaj, dlaczego nie mamy?
<laughs> Ale podobno tablice się nie łapią pod RODO.
Daj.
I co, zakładamy?
Ale to dwóch na raz nie zakładaj.
<laughs> Dwie na raz?
Jedną.
Z przodu nie zakładamy, bo fotoradary, żeby wiesz, nie łapały. Kurde. Pasuje? Zobaczymy. Zobaczymy, czy pasuje. Powinno być. Tu się teraz tak wciska jakoś. O.
Ale chyba musisz z tamtej strony jeszcze włożyć.
No, teraz tu. No i chyba by było. Trzyma się? Trzyma się. Idziemy do przodu. Ha. Od razu lepiej auto wygląda z zielonymi blachami, nie? Tu jest gdzieś drugi. Teraz tu. Hyc. I hyc.
I zobacz, jest niespójność. Tu jest nowy znaczek Kia.
A tu jest jeszcze stary.
Starszy znaczek Kia.
Ale można wymienić, jakbyś bardzo chciał. No i jest.
Zdzieramy go?
Drzemy.
Powiedz, że jest ładny.
No jest ładny, ale na dzień dzisiejszy myślę, że miałbyś dużo większy problem dojechać tym nowym modelem do Warszawy bez ładowania niż
A dlaczego tak?
tamtym starym modelem. No dlatego, że ten jest większy i bardziej prądożerny, a bateria jest tylko kilka kilowatogodzin, ma więcej dostępnej, użytecznej energii.
Dobra.
No coś za coś. Jak to Waldek mówi, złącze blackout friendly. <laughs> Myślę, że w Polsce może być to fajna funkcja. 3,6 kW można wyciągać z takiej kijanki. I co mi się podoba w tych nowych kijankach? Tu generalnie się wsiada i tu nie śmierdzi jak w wielu nowych autach. Więc zdecydowanie na plus. Co Wam tu jeszcze pokażę? Resztę jak wszystko jak w każdym innym modelu, to jest wersja L z pakietem Tech, czyli taki odpowiednik XL wersji 22. To jest wersja 21 modelowo. No i patrzcie, dzisiaj będzie jazda z emocjami. Mróz na trasie -4 i do tego dość silny boczny wiatr. To jest najgorsza sytuacja możliwa. No i zobaczymy, czy Waldek da radę. I oczywiście po więcej informacji zachęcam do odwiedzenia kanału Waldka. Tam będzie jakaś relacja z tej trasy. Ja tylko powiem od siebie, że Waldek dojechał bez najmniejszego problemu do Grójca, pomimo złych warunków. Tam naładował przy okazji za dużo energii. No i oczywiście dojechał do celu. Także coś, co mi utkwiło w pamięci.
powiedział: no faktycznie da się tym jeździć. Mieliście rację. Oczywiście chodziło tu o mnie i pewnie o Piotra, który jeździ taką samą Kiją e-Niro, że to wystarczy zrobić sobie jakiś krótki przystanek na siku hot doga i auto naładuje się więcej niż potrzeba. I tak też było tego dnia. A ja na koniec jak zawsze bardzo dziękuję serdecznie patronom za wsparcie. Jest już kilkadziesiąt osób, które wspierają ten kanał, czy wspierały. Także ślicznie dziękuję. Zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia. Cześć!